Podczas niedawnego testu B M W i pięć Touring wspominałem, że na rynku brakuje samochodów elektrycznych w nadwoziu kombi. Wymieniłem w tym materiale Porsche Taycan Sport Turismo, który jest takim udawanym kombi. Wymieniłem Volkswagena I D siedem Tourer, który jeszcze oficjalnie nie zadebiutował w Polsce. Jednak pamięć podpowiadała mi, że jest więcej samochodów, jednak nie mogłem sobie przypomnieć, jakie są jeszcze inne samochody oferowane w Polsce, które mają właśnie nadwozie kombi i są samochodami całkowicie elektrycznymi. Po nagraniu przypomniałem sobie, że przecież mamy Stellantis. Oni mają w ofercie Opla Astra Sport Tourer w wersji Electric i mamy również Peugeota trzysta osiem S W, który występuje w odmianie elektrycznej, więc postanowiłem w ekspresowym tempie zorganizować ten samochód do publikacji, nadrobić swój błąd z testu B M W i pięć Touring, a więc dziś obok mnie Opel Astra Sports Tourer w wersji Electric. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests. Zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody, a jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach, kliknij dzwoneczek na dole. Dzięki. Jeśli chodzi o stylistykę, tutaj ten fragment troszeczkę pominiemy w dzisiejszym materiale, ponieważ Opel Astra pojawił się na naszym kanale już dwukrotnie, jeśli nie trzykrotnie. Co prawda za każdym razem była to odmiana spalinowa lub plug-in hybrid, jednak stylistycznie te samochody są po prostu identyczne, szczególnie jeśli chodzi o przedni pas. Z tego punktu widzenia nie odróżnimy, czy Opel Astra jest elektryczny, czy spalinowy, oczywiście pomijając zieloną tablicę rejestracyjną, jednak ten niuans występuje tylko w naszym kraju, a więc w innych krajach możemy po prostu nie odróżnić, czy samochód jest elektryczny, czy spalinowy. Przechodząc na linię boczną pojazdu, tutaj warto oczywiście wspomnieć kilka słów, ponieważ nigdy nie prezentowałem Wam kombi na tym kanale. A więc na dobrą sprawę różnica oczywiście tylko w tylnym pasie, ponieważ do słupka B ten samochód jest dokładnie taki sam jak odmiana hatchback. Zmiany następują dopiero w tylnym pasie, oczywiście mamy dodatkową tylną szybę, jednak linie zostały zachowane, auto wciąż prezentuje się naprawdę bardzo pozytywnie i szczerze mówiąc ten samochód bardzo podoba mi się podczas debiutu, podoba mi się, co inżynierowie i projektanci Opla zrobili z najnowszą generacją Opla Astry. Auto prezentuje się niesamowicie nowocześnie i po prostu pasuje ta Ostra stylistyka, wręcz agresywna stylistyka nadwozia najnowszej generacji. Ale właśnie największe zmiany odmiany kombi oczywiście to tylny pas i stylistycznie jest on niemalże identyczny jak odmiana hatchback. Oczywiście minimalnie przeprojektowane jest to względem hatchbacka. Klapa bagażnika jest znacznie większa i dużo łatwiej jest pakować rzeczy do wnętrza tego samochodu, jednak stylistycznie jest to niemalże identyczny samochód. Zderzak troszeczkę odmieniony, jednak wszystkie elementy są zachowane. Światła to wciąż w pełni LEDowe, mają wciąż czarną obramówkę, podobnie jak w odmianie hatchback. Centralnie przeliterowany napis Astra, a na boku znajdziemy oznaczenie E w odmianie elektrycznej, aby podkreślić, że jest to właśnie elektryczna odmiana. Jeśli chodzi o bagażnik, pojemność to pięćset szesnaście litrów, a więc jest to dokładnie tyle samo, co w odmianie plug-in hybrid. Inżynierom, projektując płytę podłogową, udało stworzyć się system, który pasuje zarówno do odmiany elektrycznej, jak i odmiany plug-in hybrid. Cały ten system baterii mieści się tam, gdzie bateria od plug-in hybrid plus zbiornik paliwa, a więc w żadnym stopniu nie wpływa to na pojemność samego bagażnika. Z uwagi na to, że pierwszy raz mam dla Was wariant kombi, pomówmy kilka słów o samym bagażniku. Jest kilka znaczących różnic względem odmiany hatchback. Po pierwsze, mamy siateczki po obu stronach na dodatkowe rzeczy. Jest to rozwiązanie, które możemy znać z Peugeota trzysta osiem. W Astrze takiego rozwiązania niestety nie było. Próg załadunkowy niemalże nie istnieje. Podłoga zawsze jest na tym wyższym poziomie. W wersji elektrycznej, podobnie jak w plug-in hybrid, nie mamy podwójnej podłogi. Pod samą podłogą znajdziemy tylko minimalny schowek, na przykład na naszą ładowarkę, zestaw naprawczy, gaśnicę. Trójkąt ostrzegawczy ma swoje dedykowane miejsce na klapie bagażnika, w odróżnieniu od odmiany hatchback, które ma swoje dedykowane miejsce pod podłogą. Z praktycznych rozwiązań mamy gniazdko dwanaście woltów po prawej stronie i oświetlenie LEDowe tylko również po prawej stronie, a po lewej znajdziemy uchwyt na zakupy. Gdy zdemontujemy roletę bagażnika, co jest bardzo proste, bez żadnych utrudnień, i teraz możemy złożyć oparcia tylnej kanapy, ciągnąc po prostu uchwyty na bokach. Niestety samo oparcie tylnej kanapy w żaden sposób się nie blokuje, jednak mamy równą podłogę, troszeczkę na ukos w dalszej części, jednak wciąż naprawdę bardzo pojemny bagażnik. Na papierze Opel Astra Sportstourer w wersji elektrycznej i plug-in hybrid ma maksymalną pojemność bagażnika na poziomie tysiąca pięciuset pięćdziesięciu trzech litrów. I witam Was we wnętrzu Opla Astra Sports Tourer w odmianie elektrycznej. No oczywiście z oczywistych w sumie względów wygląda ono dokładnie tak samo jak w wersji spalinowej czy w odmianie plug-in hybrid. Jedyną zauważalną zmianą, oprócz innych informacji za kierownicą, który już nie wyświetla naturalnie informacji o spalaniu benzyny, tylko wszystko jest w kilowatach na godzinę. Jednak to, czego mi brakuje w tym samochodzie, to mamy odmianę elektryczną, a nie mamy żadnych szczegółowych informacji, jeśli chodzi o zużycie energii i opcje, jeśli chodzi o ładowanie. Gdy wejdziemy w zakładkę energia, to oczywiście Mamy informację o przepływie energii, mamy również podstawowe statystyki z trzydziestu minut, sześćdziesięciu minut i stu osiemdziesięciu minut, więc to jest jak najbardziej w porządku, można z tego wyciągać jakieś wnioski, jednak jest to bardzo mało szczegółowe. A w zakładce ładowanie jedyne co możemy ustawić to harmonogram ładowania i zdziwiłem się bardzo, że w tym samochodzie nie ma żadnego guzika zakończ ładowanie, a więc za każdym razem musimy wymusić na ładowarce przed dobiciem do stu procent, gdzie już automatycznie odłączy się przewód. Teoretycznie można to wywołać z kluczyka, a więc zamykając i otwierając samochód, samochód przerwie automatycznie ładowanie. Jednak powiem Wam szczerze, że no nie za każdym razem to niestety działa i bardzo doceniam samochody, które mają fizyczny przycisk lub poprzez ekran zakończ ładowanie, abym po prostu mógł pójść i odpiąć kabel, schować go z powrotem w ładowarce bez potrzeby podchodzenia do ładowarki, zbliżania karty, dopiero czekać, odblokować, a to już wszystko się wtedy dzieje automatycznie, gdy z samochodu idziemy. Jeśli mamy fizyczny przycisk do wymuszenia zakończenia ładowania, to odbieram jako wadę tego całego systemu, ponieważ widzimy, że to jest samochód dostosowany do bycia samochodem elektrycznym, a nie zaprojektowany pod samochód elektryczny. Jednak wciąż dla wielu będzie to zaleta, że ten samochód wygląda dokładnie tak samo jak odmiana spalinowa, a więc mamy dwa miejsca na napoje pod szufladką, dodatkowe miejsce na smartfon, gniazdko dwanaście woltów, dwa porty U S B typu C, mały schowek, dodatkowy schowek w podłokietniku, który jest dzielony. Ilość miejsca oczywiście jak najbardziej w porządku. Tunel środkowy jest dość masywny i niestety nie jest jakkolwiek miękko wykończony, a więc może to być nieprzyjemne podczas dłuższych dystansów, choć mówimy o samochodzie elektrycznym, więc raczej nie będziemy dłuższych dystansów tym samochodem pokonywać. Na wysokość jest jak najbardziej w porządku, wykonanie samo w sobie jest ok, bez szału. Jednak to, co mi się podoba, to fakt, że mamy dużą kierownicę względem Peugeota, więc dla wielu będzie to ogromna zaleta i mamy również masywną liczbę przycisków do najważniejszych przełączników i nie musimy korzystać z wyświetlacza do wszystkich funkcji. Przechodząc do drugiego rzędu siedzeń Opla Astra Sports Tourer, to jak na kombi przystało, ilość miejsca na wysokość jest troszeczkę większa niż w odmianie hatchback, jednak na odległość wciąż mam dość niewielką ilość miejsca, jednak na plus fakt, że mam odpowiednią ilość miejsca na stopy, mieszczą się one bardzo wygodnie pod fotelem kierowcy, więc jak najbardziej na plus. Niestety, w odróżnieniu od odmiany hatchback, nie mamy tutaj otworu na narty. Gdy weźmiemy podłokietnik, wygląda on dokładnie tak samo, to niestety nie mamy otworu na narty, tak jak było to w odmianie hatchback. Nie do końca rozumiem dlaczego, bo to właśnie odmiana kombi powinna mieć taki otwór, a nie odmiana hatchback. Znaczy najlepiej jakby miała obie, jednak coś tutaj poszło troszeczkę nie tak. Dalej mamy oczywiście nawiewy od klimatyzacji, jeden port U S B typu C, schowki w oparciach przednich foteli, oczywiście są izofiksy w skrajnych miejscach, więc całościowo jest jak najbardziej w porządku. Jakość materiałów nie odbiega, jeśli chodzi o odmianę hatchback, a więc mamy twarde wykończenie drzwi, prezentuje się to nie tak dobrze jak z przodu. Jednak całościowo, jeśli nie mamy dużych wymagań, będzie jak najbardziej akceptowalnie. Przechodząc do danych technicznych elektrycznego Opla Astra Kombi, to jest on napędzany silnikiem o mocy stu pięćdziesięciu sześciu koni mechanicznych i dwustu siedemdziesięciu niutonometrach maksymalnego momentu obrotowego. Bateria ma pojemność pięćdziesiąt cztery kilowatogodzin brutto i pięćdziesiąt jeden kilowatogodzin netto, a więc jest to układ identyczny, jak prezentowałem Wam niedawno w Fiacie sześćset E i w sumie jest on dostępny w każdym innym modelu Stellantis, który jest w odmianie elektrycznej. Czysto teoretycznie na papierze ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego w dziewięć i trzy dziesiąte sekundy, a prędkość maksymalna jest ograniczona elektronicznie do stu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. To, co jest interesujące w tym samochodzie, to czysto teoretycznie ma on przejechać pięćset trzydzieści trzy kilometry na jednym ładowaniu. To jest imponujący wynik na papierze, jak na zwykłe kombi z dość niedużą baterią i teoretycznie ma on zużywać około jedenaście kilowatogodzin na każde sto kilometrów w cyklu mieszanym. Jak widzicie na ekranie, w tym momencie mamy średnie zużycie energii na poziomie szesnastu i sześciu kilowatogodzin na każde sto kilometrów, z czego muszę zaznaczyć, że około połowa tej trasy została pokonana na autostradzie, jadąc sto czterdzieści kilometrów na godzinę, a więc automatycznie ten wynik jest po prostu nieco wyższy niż mógłby być, gdybyśmy jeździli głównie w mieście czy poza trasą szybkiego ruchu, gdzieś spokojnie, maksymalnie powiedzmy dziewięćdziesiąt sto kilometrów na godzinę. A więc ten samochód nie był oszczędzany, ten wynik jest troszeczkę większy. Podczas testów ten samochód zużywa około trzynaście czternaście kilowatogodzin w mieście. Podczas rekuperacji w trasie jest to około czternaście i pół piętnaście kilowatogodzin na każde sto kilometrów, a więc wyniki jak najbardziej pozytywne. Szału może nie ma, jednak całościowo tym samochodem jesteśmy w stanie zrobić faktycznie trzysta pięćdziesiąt czterysta kilometrów na jednym ładowaniu, co jest wynikiem już jak najbardziej akceptowalnym. Auto z jednej strony jest niszą, tak jak mówiłem Wam w przypadku B M W i pięć. Na rynku nie ma samochodów elektrycznych, które są w nadwoziu kombi. Mamy właśnie te wspomniane pięć samochodów na dobrą sprawę. Wkrótce oczywiście pojawi się ich znacznie więcej, ponieważ jest to, tak jak powiedziałem, właśnie ogromna nisza. Albo są małym hatchbackiem, albo są S U V-em, zazwyczaj również dość dużym S U V-em. A więc takie połączenie praktycznego samochodu plus napęd elektryczny wydaje się być dość interesującym połączeniem, szczególnie do przemieszczania się w mieście czy gdzieś w niedaleką trasę. Spędziłem z tym samochodem kilka ostatnich dni i moje wrażenia są bardzo pozytywne, podobnie jak w Oplu Astra, zwykłym spalinowym czy w odmianie plug-in hybrid, którą prezentowałem Wam na tym kanale. Gdy mamy wariant elektryczny, nie czujemy tego, że ten samochód jest cięższy, nie czujemy również, by układ kierowniczy był szczególnie jakiś inny. Cały czas samochód bardzo dobrze przekazuje nam informacje, co dzieje się z przednimi kołami, z uwagi, że nie jest suwem, również się nie wychyla, ma dość niski środek ciężkości, więc przyczepność również jest bardzo pozytywna. Napęd mamy na przednie koła, więc nie mamy, nie występują sytuacje, gdzie ten samochód wpada w jakiś specjalnie niekontrolowany poślizg. Jest naprawdę bardzo przyjemnie. Zawieszenie, jak to by Pertyn powiedział, jest takie mięsiste. Nie jest niekomfortowe, nie jest również bardzo sportowe, ale jest takie naprawdę przyjemne do codziennego podróżowania, choć jest to Opel, więc jest on troszeczkę sztywniejszy niż dokładnie taki sam Peugeot trzysta osiem. W Oplu zawsze było to minimalnie bardziej sportowo, gdy mówimy już o samochodach bezpośrednio z grupy Stellantis, czy jest to Astra, czy jest to Corsa, czy mówimy o modelach troszeczkę większych. Całościowo ten samochód odbieram bardzo pozytywnie, tylko niestety nie odbieram pozytywnie jego ceny, ponieważ ten samochód w odmianie hatchback kosztuje sto dziewięćdziesiąt siedem i pół tysiąca złotych. Gdy mówimy o wersji kombi, to musimy dopłacić kolejne pięć tysięcy złotych. W naszym samochodzie nie mamy wiele wyposażenia opcjonalnego, mamy fotele z alkantary i kilka minimalnych dodatków, przez co ten samochód kosztuje około dwieście dziesięć tysięcy złotych. Jednak wciąż jest to cena, no nie ukrywajmy, bardzo wysoka. Opel Astra zaczyna się od stu dwunastu tysięcy złotych, więc nasz dzisiejszy egzemplarz jest dwukrotnie droższy niż wariant spalinowy w podstawowej wersji wyposażenia, ponieważ mamy tylko jeden, jedną opcję. Mamy tylko wariant G S, nic więcej, nie możemy wybrać, jakie chcemy mieć wyposażenie. Na dobrą sprawę każdy Opel Astra elektryczny jest dokładnie tak samo wyposażony, a więc jest dobrze wyposażony, więc otrzymujemy tego wyposażenia powiedzmy troszeczkę więcej niż w standardzie, jednak wciąż nie jest może rewelacyjnie i po prostu jest drogo. dwieście tysięcy złotych za kombi segmentu C, które jest elektryczne, które nie ma również jakiejś ogromnie dużej baterii, nie ma dobrych osiągów. Zasięg z jednej strony jest pozytywny, jednak z drugiej strony ten samochód ładuje się maksymalnie mocą stu kilowatów, a więc ładowanie troszeczkę po prostu trwa. Więc całościowo myślę, że to jest ciekawa próba stworzenia praktycznego samochodu elektrycznego, jednak po prostu mu troszeczkę brakuje, aby to był samochód, który byłbym w stanie Wam polecić do zakupu. Jest to dobry samochód, do przemieszczania się w mieście jest ok. Jednak zdecydowanie wolałbym ten samochód po prostu w wariancie spalinowym, ewentualnie w hybrydzie typu plug-in. Jednak aktualne hybrydy typu plug-in od Stellantis nieco odstają od tych, co oferuje konkurencja, szczególnie, że nie mają one złącza ładowania C C S, a konkurenci już po prostu takie złącza mają w swoich najnowszych odmianach hybrydowych. Kończąc moje wywody, jest to naprawdę pozytywny samochód, jednak jego cena Jest wysoka, jednak jeśli szukacie taniego samochodu elektrycznego, który jest w odmianie kombi, który jest po prostu bardziej praktyczny i jednocześnie nie jest S U V-em, to z drugiej strony jest to po prostu najtańsza aktualnie propozycja na rynku. Dzięki za uwagę, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze robisz, polubienia tego filmu i czekam na Twoją opinię na temat elektrycznego Opla Astra w sekcji komentarzy poniżej. Dzięki, cześć!